Im Schnee saß, im Schnee saß, im Schnee da saß ein alter Mann, hat Kleider nicht, hat Lumpen an. O helf mir Gott in meiner Not, sonst ist der bittere Frost mein Tod.
A któż to? Na nikogo już dzisiaj nie czekam.
Es ist mir so kalt, lass mich rein. Nein, nein, komm nicht rein.
O nie, żebraków nie wpuszczam do mojego domu.
Skąd się wziął pomysł z organizowaniem imprezy na Świętego Marcina?
Dzień Świętego Marcina to w Niemczech bardzo popularna impreza, dlatego w tym roku postanowiłyśmy z panią Krzemień, że zorganizujemy taką imprezę u nas w szkole. No i mam nadzieję, że wszystko się udało. Myślę, że impreza była świetna, pogoda nam dopisała, także w przyszłym roku powtórka.
Jesteśmy uczniami klasy ósmej z programu DSD. Chciałabym wiedzieć, czy jest Pan zadowolony z efektów wprowadzenia programu w naszej szkole. Zaznaczmy, że to właśnie dzięki Panu i dodatkowym funduszom przeznaczonym na jego realizację może być on prowadzony w naszej szkole.
Dzień dobry, cześć wszyscy uczniowie. Naprawdę jestem dumny z tego, co przed momentem zobaczyłem. Niespełna 3 miesiące nauki języka niemieckiego, a tak piękne przedstawienie. Widzę, że to, co zdobywacie w szkole, z pewnością będzie w przyszłości procentować. Osiągniecie dzięki temu cele, które sobie zaplanujecie, ale przede wszystkim będziecie mieli łatwość nawiązywania kontaktów i porozumiewania się z naszymi przyjaciółmi, którzy mówią w innym języku niż my. Z naszej strony, jako miasto, jako burmistrz, bardzo się cieszę, że mam możliwość wspierania jakże szlachetnej inicjatywy tych zajęć języka niemieckiego w ramach programu DSD. I tutaj duże słowa podziękowania chciałbym skierować na ręce pani Joanny Krzemień, która, można powiedzieć, zaszczepiła ten język w tej szkole. No i dzisiaj, tak jak przed momentem, przepiękna, naprawdę uroczysta, piękna scenka świadcząca o tym, jak to wszystko miało swój początek ze świętym Marcinem, bo ona się odnosiła tematycznie do święta Świętomarcińskiego.
Wie gefällt Ihnen unsere Schule?
Die Schule gefällt mir sehr gut. Sie liegt wunderschön auf einem Hügel, sodass man ganz viel sehen kann. Einmal habe ich die Tatra gesehen von hier. Es war super schön. Außerdem mag ich den Deutschraum. Den kenne ich. Dann habt ihr hier einen wunderschöne, ist das die Aula? Ja, oder ja, wunderschön, total toll groß. Und ich freue mich schon auf den nächsten Besuch in der 8. Klasse. Im Januar oder Februar komme ich zu euch an die Schule. Ich freue mich.
Czy obchodziła już Pani Dzień Marcina?
W tym roku w szkole po raz pierwszy, ale w ogóle prywatnie też właściwie teraz po raz pierwszy, gdyż to nie jest takie święto u mnie w domu obchodzone. Także bardzo się cieszę, że mogę tutaj być na tym święcie.
Jest Pani dumna ze swoich uczniów DSD?
Jestem bardzo dumna z moich uczniów, wszystkich, z tych, którzy są w programie DSD również i z tych najmłodszych, którzy dzisiaj zaprezentowali taki piękny program, piosenki, wierszyki, i z tych starszych, którzy zdają co roku ładnie egzaminy DSD i w ogóle poświęcają swój czas wolny na naukę języka obcego.